Czy wiesz, że ponad pięćdziesiąt procent psów w Polsce ma realny problem z nadwagą lub otyłością? To nie tylko kwestia wyglądu, to także realne zagrożenie zdrowia i życia Twojego pupila. Dziś opowiem Ci, jak ocenić wagę ciała Twojego psa, jak ocenić, czy ta waga ciała jest prawidłowa, czy nie, jak określić wskaźnik kondycji Twojego zwierzaka, czyli tak zwany B C S, abyś miała, abyś miał pewność, że Twój pies, Twój podopieczny znajduje się w odpowiedniej kondycji albo znajduje się wręcz przeciwnie, w nieodpowiedniej kondycji, która wymaga interwencji lekarskiej bądź dietetycznej. B C S to niezwykle skuteczne narzędzie do monitorowania kondycji zdrowia, kondycji Twojego psa, w związku z czym warto zapoznać się z techniką jego wykonania. Dzięki prawidłowemu określeniu B C S dowiesz się, czy Twój pies jest w formie, czy nie, w jaki sposób ewentualnie poprawić jego zdrowie. Dzięki temu będziesz wiedzieć, będziesz wiedziała, czy zmienić sposób odżywiania, czy też zmienić aktywność Twojego zwierzaka. Zostań ze mną do końca tego filmu, a dowiesz się, w jaki sposób określać kondycję Twojego psa. Jeżeli chcesz więcej praktycznych porad o żywieniu, o zdrowiu psa, koniecznie zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek, a nie umkną Ci nowe treści publikowane na naszym kanale. Polub ten film i na podstawie zawartych w nim porad w komentarzu wpisz, jaki jest B C S Twojego zwierzęcia. Jeżeli masz jakikolwiek problem, napisz to w komentarzu, ja postaram się na ten komentarz odpowiedzieć. W tej chwili przejdziemy już może do części praktycznej. Pozwolę sobie przełączyć się na widok ekranu komputera. Tutaj widzisz tabelę B C S, ale zaczniemy od innego punktu. Zaczniemy od punktu poszukiwania informacji o wzorcu rasy, gdzie możesz znaleźć w internecie informacje o wzorcu rasy, gdzie oczywiście waga ciała psa jest również podawana. Pamiętajmy o tym, że ten wzorzec rasy nie zawsze jest no, odpowiedni, ponieważ nawet w ramach rasy nasze zwierzęta różnią się dość znacznie. Dlatego też B C S będzie doskonałym uzupełnieniem. W tym B C S-ie mamy dwie skale, pięcio- i dziewięciostopniową. Skala pięciostopniowa będzie bardziej odpowiednia dla Ciebie. Myślę, że dla osób, dla właścicieli zwierząt skala pięciostopniowa jest łatwiejsza do opanowania, natomiast skala dziewięciostopniowa jest stosowana raczej przez dietetyków zwierzęcych, przez lekarzy weterynarii dla dokładniejszego określenia kondycji Twojego pupila.
Myślę, że zarówno jedna, jak i druga jest dość istotnym elementem w utrzymaniu i w profilaktyce zdrowotnej, dlatego też warto zapoznać się z jedną i z drugą, a którą sobie wybierzesz, to jest tak naprawdę Twoja decyzja. Za moment przejdziemy do stron, na których obejrzymy sobie wzorce rasy, a później dokładnie omówię skalę pięcio- i dziewięciostopniową B C S. Zapraszam przed ekran komputera.
Przechodzimy do części już komputerowej i pokażę Ci, w których miejscach możesz znaleźć wzorce rasy, wzorce rasy, które pozwolą na sprawdzenie, czy waga jest prawidłowa, czy mieści się w zakresie prawidłowym, czy też nie jest prawidłowa. Jak za chwileczkę zobaczysz, nie jest to zupełnie obiektywne podejście do tego, bo najlepiej sprawdzać wzorce ras na stronie Związku Kynologicznego w Polsce, gdzie mamy podzielone psy na poszczególne grupy. I teraz mamy oczywiście te grupy zgodnie z ustaleniami F C I. No i sobie wybieramy jakikolwiek, jak, jak, jakąkolwiek rasę, na przykład mamy owczarki i inne psy pasterskie i owczarka niemieckiego, który jest chyba najczęściej w tej chwili, może jednym z częściej wybieranych włosów. Mamy tutaj owczarek niemiecki krótkowłosy. Klikamy i otrzymujemy taką kartę psa, wzorca rasy. I w, tej, w tym wzorcu rasy oczywiście będziecie mieli pełne informacje dotyczące rysu historycznego rasy, informacji ogólnie o zwierzęciu. Natomiast zobaczcie, że tutaj w pewnym momencie pojawi się poza jak gdyby całym eksterierem informacja odnośnie wagi. I teraz wymiary. Psy, wysokość w kłębie od sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu centymetrów, waga trzydzieści do czterdziestu kilogramów, a suki waga dwadzieścia dwa do trzydziestu dwóch kilogramów. Także widzicie, że wzorce rasy nie są wzorcami dokładnymi, bo rozrzut tego zakresu wag między trzydzieści a czterdzieści kilogramów no, może czynić ogromną różnicę. Pokazuję to dlatego, żeby uzmysłowić, że lepszym rozwiązaniem jest wykorzystanie B C S-u, czyli tego wskaźnika kondycji psa. Akurat jeżeli chodzi o psy, bo te B C S-y są dla różnych gatunków zwierząt przygotowywane. I tutaj nawet w zakresie rasowym, mimo tego dużego rozdźwięku, na podstawie B C S jesteśmy w stanie powiedzieć, czy wskaźnik kondycji ciała jest prawidłowy, czy nieprawidłowy, czy mamy do czynienia z nadwagą, niedowagą, otyłością, czy wychudzeniem.
Co więcej, ten wskaźnik B C S jest bardzo dobry przy zwierzętach, które takiego wzorca rasowego nie mają, bo tutaj akurat pokazu-, pokazuję Ci owczarka niemieckiego. Owczarek niemiecki jest dość popularny, w związku z czym jest taki wzorzec ras-, rasowy. Natomiast mamy na przykład Biewer Terriera, który nie jest przez F C I uznawany, w związku z czym musimy szukać takiego wzorca w innych dokumentach. Tu akurat jest w Wikipedii, w angielskiej Wikipedii informacja o Biewer Terrierze, gdzie macie z-, jaka waga jest, czy masz określoną wagę dla takiego psa i ta waga może się wahać od jeden przecinek osiem do trzech przecinek sześć kilograma, czyli jak widzisz o sto procent więcej, tutaj sto procent różnicy może być, w związku z czym też nie jesteśmy w stanie obiektywnie ocenić, czy ten pies jest chudy, czy jest gruby, czy jest w sam raz. Mm, oczywiście często wygląda to tak, że mm, ta waga, no już w zasadzie, tak brzydko mówiąc, na oko jest do oceny, czyli widzimy, że ta waga jest prawidłowa bądź nie, szczególnie to widać u psów otyłych bądź u psów z nadwagą. No niemniej jednak musimy mieć obiektywny system oceniania. I takim obiektywnym systemem oceniania jest indeks kondycji ciała. Obiektywne rozpoznawanie otyłości czy w ogóle wagi u psów, ale nie tylko u psów, wykorzystujemy kilka ma-, metod. Nie tylko ten B C S, o którym wcześniej mówiłem. U ludzi B M I jest takim bardzo popularnym wskaźnikiem, gdzie masę dzielimy przez wzrost do kwadratu i otrzymujemy pewne wartości liczbowe, które mówią o tym, w jakiej kondycji jest nasze ciało. Oczywiście możemy robić to technikami obrazowymi, możemy robić to poprzez pomiar poziomu wody w organizmie z wykorzystaniem radioizotopów, czy jest taka metoda, która nazywa się metodą bioelektrycznej impedancji, pomiary morfometryczne, ale mamy właśnie tenże B C S. B C S, który jest najprostszym i najłatwiejszym i najtańszym sposobem określania prawidłowej kondycji ciała zwierzęcia. I ten B C S, czyli wskaźnik kondycji ciała zwierzęcia, to jest szacunkowa metoda. My to mówimy, że to jest metoda półilościowa, która łączy pewne, pewną ocenę widocznych cech zwierzęcia. I my zawsze na, na to zwierzę musimy spojrzeć z góry i z boku. I czasami to nam wystarczy, tak? Takie spojrzenie z góry i z boku. Tutaj widzicie, jest spojrzenie z góry i spojrzenie z boku. Natomiast czasami, szczególnie w przypadku psów, które mają dłuższą sierść i która to sierść może nam w pewien sposób wyniki maskować czy, czy, czy wprowadzać jakiś, jakąś niepewność takiego wyniku. Musimy wprowadzać omacywanie. Teraz ta metoda B C S uwzględnia pewne elementy. Wagę ciała, o której sobie mówiliśmy przed chwilą, że ona jest co prawda obiektywna, bo obiektywna nam w kilogramach pokazuje, ile takie zwierzę waży, ale tak jak zauważyliście, nawet w obrębie rasy ta waga może być znacznie się różnić, tak? Ten zakres jest bardzo duży. Później oceniamy sobie widoczne lub niewidoczne struktury szkieletu. To musimy już od, albo przez omacywanie, albo przez oglądanie. Oceniamy też wielkość i lokalizację tkanki tłuszczowej, no i ocenę sylwetki zwierząt, porównanie jej z opisami, czyli z tym, o czym mówiliśmy, czyli o wzorcu rasy. I tutaj macie pięciostopniową skalę oceny B C S u, u psów, tak, gdzie macie stopień pierwszy jest to wychudzony, stopień drugi to jest szczupły, stopień trzeci to jest optymalna sylwetka psa, później czwóreczka to jest nadwaga i piątka otyłość. I zobaczcie, na co, na co zwracamy uwagę. Po pierwsze, na ilość tłuszczu. Zacznijmy od tego wychudzonego, tak, psa, bo zazwyczaj mówimy o nadwadze, otyłości, a tutaj może być też wychudzenie. Jest tutaj brak lub niewielka ilość tłuszczu podskórnego, widoczne i dobrze wyczuwalne bez nacisku żebra. Czyli tutaj jak patrzymy z boku, to te żebra, zresztą z góry one też są bardzo dobrze widoczne. Jeżeli dotkniecie te, tej okolicy żebrowej, okolicy klatki piersiowej, to po prostu czujecie jak gdyby pod palcem twardą tkankę kostną. Wyrostki kolczyste kręgów, czyli tutaj na grzbiecie, środek grzbietu i także łopatki są bardzo wyraźnie wyczuwalne i wyczuwalne i widoczne są kości miednicy. Tak? Także te kości w zasadzie przez skórę widać. To jest stopień pierwszy, czyli zwierzę wychudzone. Jeżeli patrzymy w okolice podżebrowe, one są bardzo mocno zapadnięte, patrząc z boku i patrząc z góry, jak widzicie. I w każdym przypadku oceniamy te same obszary i te same jak gdyby parametry. I to zobaczcie, jeżeli mówimy o psu, psie wychudzonym, to ta masa ciała jest mniejsza o dwadzieścia procent lub więcej od wartości optymalnej. Teraz jeżeli chodzi o psa szczupłego, to ta masa ciała jest mniejsza o piętnaście do dwudziestu procent od optymalnej. Nadal żebra są widoczne, wyrostki kolczyste kręgów, czyli to, co tutaj przez środek klatki piersiowej aż do, do, do końca ciała idzie, też są widoczne. Łopatki, guzy biodrowe i kulszowe w tej okolicy też są widoczne, ale już wyczuwalne jest pod palcami, wyczuwalna jest pod palcami niewielka ilość tkanki tłuszczowej. Jeżeli chodzi o psa w optymalnej wadze ciała, to żebra i wyrostki kolczyste kręgów, łopatki i kości miednicy są niewidoczne, natomiast one są wyczuwalne po delikatnym nacisku. Tak? Jak widzicie, te okolice podżebrowe i doły przylędźwiowe, one są delikatnie zarysowane, ale one są wypełnione. Tak? To najlepiej jest widać właśnie takie delikatne wcięcie w talii. Tutaj ma pies i tu ten brzuch nie jest tak mocno podkasany jak w przypadku jedynki i dwójki, jest po prostu no, łagodnie, łagodnie tak podchodzący ku górze. I najlepiej oceniać na podstawie takich rysunków, żeby porównać swojego zwierzaka na podstawie tego rysunku, który tutaj widzicie. No tutaj już macie nadwagę i otyłość, nadwaga, czyli masa ciała większa, no tutaj powiedzmy nie do końca to definicyjnie jest, ale między piętnaście a dwadzieścia procent i powyżej dwudziestu procent powyżej masy optymalnej. Tutaj widzicie już, że tak jak to mówimy, że ten pies jest takim wałeczkiem, tak? Z boku patrząc, on jest w tym przypadku prostokątem, czyli tu to, ten obwód brzucha, linia brzucha jest jak gdyby opuszczona do dołu klatki piersiowej. Warstwa tkanki tłuszczowej jest dość wyraźnie widoczna. Tworzą się takie fałdy, a jeżeli to już opisujemy zgodnie z zasadami, to mówimy, że jest wyraźna warstwa tkanki tłuszczowej podskórnej. Ona widoczna szczególnie wzdłuż kręgosłupa i u podstawy ogona się robią takie miękkie poduszeczki, żebra, wyrostki kolczyste kręgów, łopatki, kości miednicy wyczuwalne są, ale tylko przy znacznym nacisku, tak? Te okolice podżebrowe i, i doły przylędźwiowe są wypełnione, wypeł-, wypełnione, co prawda nie tak wyraźnie jak w przypadku psa otyłego, bo zobaczcie, u psa otyłego mamy sytuację podobną, z tym, że tutaj brzuch schodzi już nawet poniżej normalnej linii klatki piersiowej, jest bardzo gruba warstwa tkanki tłuszczowej podskórnej, szczególnie właśnie w okolicach żeber, łopatek, wyrostków kolczystych kręgów i u podstawy ogona. Żebra i wyrostki kolczyste wyczuwalne są dopiero po silnym nacisku lub są zupełnie niewyczuwalne.
a okolice podżebrowe, doły przylędźwiowe są wyraźnie wypełnione i powiększony jest obwód brzucha, a linia brzucha jest znacznie obniżona. No także tutaj myślę, że nie będziecie mieli problemu z oceną nadwagi bądź otyłości. Najważniejsze jest to, żebyście ustalili sobie prawidłowy obraz danej rasy, tak? Bo nawet jeżeli widzieliście przy Biewer Terrierze zakres wagi między jeden przecinek osiem a trzy przecinek sześć, to jeżeli sobie takiego pieska weźmiecie do obejrzenia, oczywiście pod warunkiem, że ten pies jest oglądany po strzyżeniu, prawie że świeżo po strzyżeniu, to, to z boku, jeżeli zobaczycie ten brzuch delikatnie, z takim, z takim delikatnym, powiedzmy, podciągnięciem ku kręgosłupowi, ale z góry, jeżeli oglądacie i nie ma tutaj dużych, dużych wcięć w okolicy lędźwiowej, no to można powiedzieć, że jest to B C S na poziomie trzech punktów. Tutaj macie B C S dziewięciopunktowy, tak jak mówiłem, ja może jego nie będę oceni-, omawiał dokładnie. Poniżej tego filmu znajdziecie linki do pobrania tego materiału w P D F-ie, ale w związku z tym, że tutaj ten B C S jest dziewięciopunktowy, to jest bardziej, powiedzmy, B C S skierowany do specjalistów, czyli do lekarzy weterynarii, do dietetyków, którzy muszą mieć delikatnie, czy dużo szerszą grupę, czy możliwość oceny punktowej, żebyśmy mogli sobie ustalić no, stopień i żebyśmy mogli później sprawdzać postępy w leczeniu takiego zwierzęcia. I my tutaj trochę inaczej określamy niż w skali pięciopunktowej, którą zalecam Tobie jako właścicielowi zwierzęcia, ale w tej skali dziewięciostopniowej mamy wyniszczonego, bardzo chudego, chudego, z niedowagą idealnego, czyli piątka to jest idealna waga ciała, z nadwagą, pies z siódemką to jest pies ciężki, ósemka otyły i dziewiątka bardzo otyły. I teraz zobaczcie sobie w skali dziewięciostopniowej przykłady zdjęcia takich zwierząt. Tutaj macie psa wyniszczonego, gdzie kręgi, gdzie żebra, kości miednicy są wyraźnie widoczne. To jest to, o czym mówiłem przy skali pięciopunktowej. Tak? Tutaj w zasadzie, jak to się mówi potocznie, jest to tylko skóra i kości, w związku z czym nawet nie musimy naciskać, żeby spra-, żeby sprawdzić, czy ta tkanka tłuszczowa jest, bo jej tutaj nie ma. Czy jest ona niewidoczna. Jest też wyraźna utrata masy mięśniowej. Jeżeli chodzi o dwójeczkę, czyli o psa bardzo chudego, on się być może niewiele różni od tego psa ocenianego na jeden. Jest tutaj Niewidoczna nadal, niewyczuwalna tkanka tłuszczowa i pozostałe parametry są takie jak przy punktacji jeden, natomiast ta utrata masy mięśniowej jest mniejsza, jest minimalna utrata ta masy mięśniowej, dlatego też no tutaj mówimy o dwupunktowej punktacji, o punktacji dwa. Jeżeli chodzi o psa chudego, to dalej wyrostki kręgów lędźwiowych, kości miednicy są wyraźnie widoczne. Jest widoczna talia i podkasanie brzucha. Żebra mogą być wyczuwalne bardzo łatwo i mogą też być widoczne. Tkanka tłuszczowa nadal jest niewyczuwalna, natomiast zachowana jest masa mięśniowa. To jest pies chudy. Tutaj jest pies z delikatną niedowagą. Żebra są łatwo wyczuwalne, ale one są pokryte niewielką warstwą tkanki tłuszczowej, czyli już pomiędzy kością a skórą wyczuwamy tę, tęże tkankę tłuszczową. Jeżeli chodzi o piątkę, czyli o psa w wadze idealnej, żebra są wyczuwalne, ale dopiero po nacisku delikatnym. Nie ma nadmiaru tkanki tłuszczowej, jest ta tkanka tłuszczowa no, w, powiedzmy w proporcjonalnej ilości. Talia jest też wyraźnie widoczna i widoczne jest podkas-, podkasanie brzucha z boku, natomiast z góry nie ma, nie ma tego dużego wcięcia, ale delikatnie zaznaczone wcięcie lędźwiowe jest. Tu zaczynają się psy z nadwagą i jak wiemy, te, ta nadwaga czy otyłość jest dużo większym problemem niż wychudzenie czy chudość ogólnie rzecz biorąc. Talia jest tutaj widoczna, ale jest niezbyt wyraźnie widoczna. To podkasanie brzucha jest jeszcze delikatnie zaznaczone. Żebra są wyczuwalne, one mają tkanki tłuszczowej trochę więcej niż u psa z punktacją pięć, ale mimo wszystko ona nie jest jeszcze aż tak duża. Punktacja siedem, to jest pies ciężki. No tutaj akurat mamy psa właśnie z długim włosem, w związku z czym, żeby ocenić go, musimy nie tylko obejrzeć go z góry i z boku, ale również musimy go omacać, tak? To podkasanie brzucha może być już w tym przypadku przy siódemce niewidoczne. Żebra wyczuwamy, ale już z pewną trudnością pod grubą warstwą tkanki tłuszczowej. U nasady ogona pojawiają się fałdy tłuszczu. To jest też dość istotna wskazówka, ta nasada ogona.
Ósemka to jest pies już otyły. No tutaj ten pies akurat na zdjęciu to jest trochę przerysowany. Między ósemką a dziewiątką tak naprawdę jest, no ale załóżmy, że jest oceniony na osiem. Te żebra w przypadku tego psa, one są zupełnie niewyczuwalne. Jest bardzo gruba tkanka tłuszczowa u nasady ogona i w okolicy lędźwiowej znowu pojawiają się fałdy tłuszczu. Tutaj o talii w żaden sposób nie możemy i o podkasaniu brzucha mówić. No jeżeli chodzi o dziewiątkę, tak jak powiedziałem, między ósemką a dziewiątką jest tutaj niewielka różnica i z punktu widzenia klinicznego i postępowania lekarskiego to tutaj niewiele mamy, niewielką mamy różnicę, ponieważ i tak, i tak w jednym i w drugim przypadku wymagana jest interwencja lekarska, ponieważ tutaj akurat przy dziewiątce obfita tkanka tłuszczowa na klatce piersiowej, nad kręgosłupem u nasady ogona tworzą się takie wałki, nie ma na pewno talii i brak podkasania brzucha. Ponadto pojawiają się fałdy tłuszczu na szyi i na kończynach z bardzo wyraźnym, nawet nie z wyraźnym powiększeniem brzucha. I jak interpretujemy? Oczywiście najbardziej pożądany jest wynik środkowy w tychże skalach, czyli w przypadku skali dziewięciostopniowej za wynik prawidłowy oceniamy już wynik, przyjmujemy już wynik cztery bądź pięć, natomiast w pięciostopniowej skali tym wynikiem prawidłowym będzie oczywiście wynik trzy. I trzeba powiedzieć, że co prawda na początku ocena taka wymaga pewnego doświadczenia czy ćwiczenia w dokonywaniu tejże oceny, natomiast po jakimś czasie będziesz, myślę, dość łatwo podchodził do, do tej oceny. Jeżeli jeszcze to porównasz z wagą, z wzorcem wagi, te trzy wskaźniki, te trzy wskaźniki na pewno pozwolą Ci ocenić, czy pies jest w stanie wagi prawidłowej czy nieprawidłowej. Ten system B C S został zwalidowany, czyli spra-, sprawdzony za, za pomocą innych metod oceny kondycji ciała zwierzęcia i odpowiadał tym, tym metodom, nazwijmy to naukowym, w związku z czym też stał się w jakimś stopniu metodą, która pozwala nam optymalnie czy obiektywnie oceniać kondycję ciała. Jak przeliczamy każdy punkt, to jeżeli mówimy w skali dziewięciostopniowej, każdy punkt oznacza wzrost o pięć procent, o około pięć procent zawartości tłuszczu w organizmie. Jeżeli mówimy tutaj o prawidłowym zawarto-, o prawidłowej zawartości tłuszczu w organizmie, to przy ocenie pięć na dziewięć albo w skali dziewięciostopniowej, albo trzy w skali pięciostopniowej, to jest dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent zawartości tłuszczu w organizmie, a ta ocena maksymalna dziewięć na dziewięć bądź pięć na pięć w skali pięciostopniowej to jest nawet czterdzieści pięć procent zawartości tłuszczu w organizmie. No i dlaczego te B C S wykorzystujemy? Jakie są korzyści z jego stosowania? Po pierwsze, jest on łatwy w wykorzystaniu przez lekarza weterynarii, ale także przez właściciela zwierząt, szczególnie ten pięciostopniowy. Ta metoda może być bardzo dobrze stosowana w rozpoznawaniu otyłości i w szybkim reagowaniu przez właściciela na, na tę właśnie otyłość i właśnie aktywną walkę z otyłością. Nie jest to metoda trudna, tak? Ona jest łatwa technicznie, bo musisz po prostu mieć tylko tę skalę przed oczyma i mieć cierpliwość do obejrzenia zwierzęcia od góry i z boku i omacania go w odpowiednich miejscach, czyli klatka piersiowa, okolice kręgosłupa, okolice miednicy i na podstawie tego jesteś w stanie już ocenić B C S. Jedną z ostatnich korzyści jest to, że możemy ocenić kondycję zwierzęcia w połączeniu z jego stanem zdrowia. No i jeżeli już określimy, czy powiemy, że pies jest otyły, to musimy rozpocząć to leczenie w asyście lekarza weterynarii i takimi trzema krokami efektywnego leczenia to jest rozpoznanie otyłości i przekonanie siebie, albo my jako lekarze weterynarii musimy przekonać właściciela do konieczności pewnych zmian w postępowaniu ze zwierzęciem. Drugim krokiem jest opracowanie programu, który odpowiada na potrzeby zwierzęcia, ale także potrzeby właściciela, bo to właściciel będzie realizował ten program odchudzania. No i trzeci krok, który jest często krokiem najtrudniejszym, bo komunikacja właściciela z lekarzem weterynarii i chęć właściciela do podjęcia się tego leczenia jest rzeczą chyba z naszego punktu widzenia najtrudniejszą.
Pamiętaj, że dbanie o prawidłową kondycję Twojego psa to jest jeden z najłatwiejszych elementów Profilaktyki zdrowotnej. To jest najłatwiejszy sposób na wydłużenie życia i spowodowanie, że Twój zwierzak będzie zdrowy. Regularnie sprawdzaj wskaźnik B C S i skontaktuj się z lekarzem weterynarii, jeżeli zauważysz jakiekolwiek niepokojące zmiany, zarówno w zdrowiu, jak i we wskaźniku B C S. A jeśli zastanawiasz się, ile kalorii powinien jeść Twój pies, czy przyjmować Twój pies w dziennej dawce pokarmowej, w następnym filmie powiem, w jaki sposób określać dzienną wartość kaloryczną dawki pokarmowej u psa. I pamiętaj, nie przegap, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek, bądź na bieżąco. Jarosław Sobolewski, lekarz weterynarii, specjalista dietetyk zwierzęcy. Do zobaczenia w następnym odcinku.